Czas Adwentu Pan Jezus w Ewangelii przypomina nam o bardzo ważnych sprawach. Przypomina nam dziś, mówiąc do nas: gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał. Czy złodziej ma się zapowiadać? Przecież to nie leży w jego naturze. On działa z zaskoczenia. Natomiast gospodarz musi być czujny, aby nie dać się zaskoczyć. Adwent nie jest niespodzianką. Jest jasnym i konkretnym wezwaniem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Tak przed chwilą śpiewaliśmy w psalmie responsoryjnym. Te słowa psalmisty rozbrzmiewają na progu radosnego, czterotygodniowego okresu porządkowania sumień i życia, oczekiwania na spotkanie z przychodzącym Bogiem. Jezus sam daje nam w Ewangelii konkretne wskazówki, jak to mamy czynić. Po pierwsze, zachęca nas do porzucenia beztroskiego i bezmyślnego życia. Jezus ukazuje nam przykład ludzi, którzy przed potopem wiedli życie tak, jakby bez większego wysiłku i zaangażowania mieli żyć na wieki.